Dzień dobry. Ja uważam, że sme bardzo dobrze weszli w mecz i myślę, że ta pierwsza połowa się odbyła pod naszym dyktandem. Z tym, że sme się dostali do dużego prowadzenia i nie zanosiło się na koniec na taki dramat, jak był w końcówce. Wiadomo, że my stracili zawodnika i akurat z tej samej akcji sme stracili bramkę, także ta nerwówka i wiara gospodarzy w obrócenie tego meczu była większa. Już sme nie mogli tak kontrować i nie mieliśmy aż tyle okazji na strzelenia bramki w tej drugiej połowie, ale też uważam, że akurat na 4-1 Kasper miał bardzo dobrą okazję i może by zamknął ten mecz. Także sme cierpieli do ostatniej minuty. Bardzo się cieszę, że się udało wygrać i myślę, że po ciekawym widowisku, gdzie tak samo gospodarze w tej drugiej połowie byli niebezpieczni i grali moim zdaniem lepiej jak w tej pierwszej połowie. Uważam, że z perspektywy całego meczu sme byli zespołem lepszymi i tyle.
Dziękuję za te kilka słów podsumowania spotkania. Bardzo proszę o pytania od Państwa. Do dyspozycji mikrofon, proszę się nim posiłkować.
Maciej Dycowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Trenerze, chciałem zapytać o końcówki Górnika Łęczna, bo dzisiaj również 65. minuta i zaczęła Resovia przeważać, miała sytuację lub nie miała. Ostatnie dwa mecze też tracicie bramki w końcówkach. Co się dzieje z pana zespołem w końcówkach? Brak koncentracji, czy z czego to wynika?
Nic się nie dzieje, bo straconą bramkę na Wiśle Płock generalnie sme zaczęli przeważać w końcówce meczu. Znowu czerwona kartka, gdzie sme grali o jednego mniej, a wiadomo, że przeciwnik wtedy się czuje mocniejszy i ze stałego fragmentu sme stracili bramkę na Wiśle Płock, gdzie uważam, że sme byli nawet w 10 lepszym zespołem. Także to pytanie nie ma miejsca i doma tak samo sme mieli w końcówce 4 sytuacje ze Zniczem, a to, że się udało strzelić w ostatniej minucie, to jest piłka, także nie widzę, dzisiaj też sme mieli o zawodnika mniej, a wiadomo, że ten moment, kiedy przeciwnik ma szansę zdobyć bramkę, że wiadomo, że jest nerwowo i te piłki tam wchodzą, są nastawieni przeciwnicy bardziej na kontratak nasz, natomiast musimy też liczbę zawodników i jak ci tego zawodnika brakuje, tak bardziej się koncentrujesz na obronie tego wyniku, co sme dzisiaj w końcówce widzieli.
Chciałem jeszcze zapytać, jest już pan trochę w Górniku Łęczna, jak się panu tam pracuje, jak się układa współpraca z dyrektorem sportowym Veliko Nikitowiczem?
To myślę, że jest Moim zdaniem super, bo i on, i ja sme grali piłkę, także czujemy i szatni, czujemy i boiskowe rzeczy. A co się tyczy powiedzmy takiego tej współpracy, ta dopiero może być jakby bardziej rozszerzona, bo tak naprawdę teraz żadne okienko transferowe, bo generalnie nie korzystali z niego, zrobiliśmy tylko jeden transfer. Taki nieoczywisty, bo Wari był długo kontuzjowany, także tam troszkę zaryzykowali, a myślę, że dobry ruch, no i zobaczymy po tej sezonie, jak to będzie wyglądało. Na razie bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
Proszę o kolejne pytania.
Łukasz Szczepanik, portal Supernowości z Rzeszowa. Panie trenerze, pierwsza połowa całkowicie pod dyktando Górnika. Resovia nie stworzyła w ogóle żadnego zaskoczenia. Pasiaki poprzeczki nie postawiły wam w zasadzie żadnej. I zapytam, czy był pan zaskoczony, że przeciwnik w tej pierwszej połowie będzie tak słabo dysponowany?
Powiem tak, do każdego meczu wchodzimy jakby ze szacunkiem do przeciwnika i my tak samo nie wiemy, jak ten przeciwnik się przygotowuje jakby pod nas. Mamy swoje zasady gry, które chcemy jakby trzymać. No i niekiedy się to uda lepiej, niekiedy gorzej. No to jest potem ta połowa, że trenerzy mogą modyfikować powiedzmy ustawienie zawodników i tak dalej. Także w ogóle sme się na tym nie zastanawiali, a wbrew odwrotnie cały czas my podkręcali w szatni to, że mamy do tego meczu, do drugiej połowy podejść tak, jakby ten wynik był 0-0 i grać na 100%. No wiadomo, że ta czerwona kartka troszeczkę zmieniła losy tego spotkania, ale tak z perspektywy całego meczu myślę, że sme mocno pracowali na te trzy punkty.
Trudno z punktu widzenia drużyny myśleć o korzystnym rezultacie, skoro rozpoczynając mecz w 45 sekundzie traci się bramkę na 0-1 po błędzie indywidualnym naszego bloku obronnego. W 10 minucie bramka samobójcza po stałym fragmencie gry. Myślę, że dla wielu osób zamknęła ten mecz. I coś jest w tej drużynie, że znów potrzebujemy przerwy do tego, żeby wrócić do spotkania. Tak jak to było w Niecieczy, tak jak to było dzisiaj w drugiej części meczu do momentu zdobycia bramki na 3-2, na 20 minut do końca. I tutaj też mam dużo takich rzeczy, które powinniśmy robić lepiej, tak jak robiliśmy to chociażby w Niecieczy, grając w przewadze, gdzie tam 3 asysty Bartka Eisenharta dały nam zwycięstwo. Tutaj od tego momentu 2-3, no pogubiliśmy się zupełnie, straciliśmy głowę. Każdy chciał prowadzić piłkę, każdy chciał sam rozstrzygać, mieć ostatnie kluczowe podanie, a myślę, że Nieciecza nam pokazała, jak rozgrywać takie fragmenty. Summa summarum, Oczywiście duże rozczarowanie, bo czuliśmy to z ławki, że możemy ten mecz zremisować chociaż. Natomiast 10. minuta 0-2 to nie wystawia nam kolejny raz dobrej oceny za grę całego zespołu w defensywie. I na tym bym zakończył analizę tego meczu, bo przegraliśmy mecz, który mogliśmy chociaż z jakimś jednym punktem i mogliśmy uradować tych wszystkich, którzy nie wyszli w przerwie z meczu i byli na stadionie i kibicowali nas, dopingowali w drugiej części meczu i te wszystkie KH, które płynęły w przerwie z ich ust, jak najbardziej uzasadnione, bo sami nie pomogliśmy sobie ani tym kibicom w uprzyjemnieniu pierwszej części meczu.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Maciej Dycowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Trenerze, widać było rozgrzewających się mocno zawodników już tam od 10. minuty i mam pytanie, czy nie przyszło panu przez myśl, żeby dokonać tych zmian, których pan dokonał w przerwie już wcześniej, czyli gdzieś koło 20 minuty, koło 30 minuty, bo ta gra Resovii była fatalna. No tak słabej Resovii to nie widzieliśmy tu od lat do 65 minuty. No i moje pytanie właśnie jest, czy myślał pan o tych zmianach szybciej i później dlaczego akurat tych trzech zawodników zeszło, bo tak naprawdę to jakby pewnie miał pan 11 zmian do dyspozycji, to pewnie 11 by pan wymienił.
Włodek Zastawny jest wahadłowym, który bardziej gra defensywnie niż ofensywnie. I postawiliśmy na Kamila Mackę, który gra w drugą stronę, gra bardziej ofensywnie niż defensywnie. I no to liczyliśmy, że on będzie dawał jakoś z przodu, że piłka się będzie częściej pojawiała przy jego nodze i on będzie ustawiony w linii z bocznym obrońcą, z Durmuszem. I to, że on będzie atakował wyżej, to pozostawi Durmusza nie tak często włączającego się w akcje ofensywne. Zmiana druga Wasiluka Bartka też była podyktowana tym, że chcieliśmy odwrócić kartę i zaatakować wyżej. I chcieliśmy mieć tylko jedną szóstkę, jednego defensywnego pomocnika. No i zmiana Jurka Tomala wszedł Bartek Bąk. Bartek Bąk grał już na tej pozycji.
Radek.
Radek, przepraszam. Nie.
Radosław.
Radek, przepraszam. Mówiłem o Radku Adamskim. Radek wszedł, Bączek wszedł jako półprawy środkowy obrońca i on grał cały mecz z Puszczą Niepołomice na tej pozycji. Także nie była to dla niego nowość. I po prostu chciałem zmienić młodzieżowca, bo Jurek nie miał też dobrego występu w pierwszej połowie i stąd Radek wszedł jako ten półprawy. Natomiast uważam, że strzelając na 3-2 mieliśmy jeszcze wystarczająco dużo czasu na to, żeby co najmniej zremisować. Ja wiem, że być może to by było niesprawiedliwe, czy tak, ale w piłce różne rzeczy są. Natomiast to, że się spóźniłem, to przepraszam, bo mieliśmy taką długą pogawędkę z zespołem na temat tego, co się dzisiaj stało i No i jesteśmy w takim momencie, w którym jesteśmy w trudnym dla zespołu, tak? Bo kurczę, kolejny mecz tracimy taką bramkę.
Ja też chciałem dopytać, czy nie myślał pan o tych zmianach szybciej po prostu? Czy czekał pan, żeby do przerwy to dociągnąć?
Pierwszy pomysł był, żeby zrobić szybciej, około 20 minuty, natomiast musiałbym zrobić wtedy ze 3 zmiany, tak samo jak zrobiłem do przerwy. I nie chciałem znowuż aż tak bardzo tutaj zaryzykować w 20 minucie, dając sobie 70 minut na to, że mamy tylko dwie zmiany później.
Mhm.
Jakaś kontuzja ewentualna jednego czy drugiego zawodnika, ostrożnie z młodzieżowcem, bo mieliśmy na ławce jeszcze tylko Filipa Mikruta. W związku z tym no nie, czekaliśmy do przerwy. Natomiast straciliśmy trzecią bramkę, która no, mocno nami tąpnęła. I nie zwalam tutaj, że wiatr był, bo widzieliśmy też Górnik w drugiej połowie, że też miał problemy z wybiciem piłki poza linię środkową momentami, kiedy wiał wiatr.
I teraz
Nie zwalam tego na to, po prostu zagraliśmy, popełniliśmy bardzo proste błędy indywidualne.
jeszcze teraz ostatnie pytanie, chciałem dopytać o te wnioski. Jakie drużyna wyciągnęła wnioski? Bo pan mówi, że pogawędka była. Co?
Znaczy to nie wnioski, żeby wyciągnąć wnioski, to trzeba sobie zobaczyć mecz jeszcze raz, przeanalizować. Natomiast mówię, jeżeli odtworzymy sobie przebieg rozpoczęcia pierwszej połowy w 45 sekundzie, my mieliśmy przygotowany plan, jak rozpocząć. I z naszego rozpoczęcia tracimy bramkę po własnym błędzie indywidualnym, gdzie jest dwóch środkowych obrońców, bo był i jeden, i drugi z środkowych obrońców. Za wolno rozgrywaliśmy piłkę. To jest wniosek dla mnie taki, że w treningach też środkowi obrońcy muszą przyspieszać grę, grając być może na jeden, na dwa kontakty maksimum. To jest dla mnie wniosek jako dla trenera, że nie dowolna gra na swojej połowie, tylko przyspieszenie tempa akcji, zmiana strony z jednej do drugiej. To, co funkcjonowało dobrze na Termalice, dzisiaj od 70 minuty nie funkcjonowało, bo nie wykorzystywaliśmy Maska i Eisenharta. Mało było dośrodkowań z ich strony. O to mam też żal, że nie daliśmy sobie, nie wykorzystaliśmy naszej najlepszej broni. Skoro Eisenhart mecz wcześniej ma 3 dośrodkowania i ma 3 asysty, a dzisiaj tego brakło. Być może wejście Kelly'ego, być może wejście Maćka Górskiego powodowało to, że zawodnicy bardziej ufali im w jakimś krótkim rozegraniu piłki przez środek boiska niż wrzucaniu dużych piłek na Sisę czy na Klemensa, które być może Edwin Muratowicz, nie wiem, nie wygrałby głowy. Taki był pomysł zawodników. Ale zrobiliśmy dużo jako sztab, bo też później widzieliśmy, że zdjęliśmy Radka Kanacha, przesunęliśmy jako środkowego obrońcę. Do tego, żeby to on szybciej rozgrywał piłkę między jednym środkowym obrońcą a drugim. Puściliśmy jeszcze Bartka Ciepiele, Adriana Łyszczarza przesunęliśmy jako dwie takie defensywne szóstki w nawiasie defensywne, ale przecież to są ofensywni zawodnicy, czyli uważam, że z ławki te zmiany, które były pomyślane o tym, żeby odwrócić jeszcze losy meczu i nie załamywać się mimo fatalnej pierwszej połowy, to się zgadzam z tym.